Betonowe lasy mokną, wiatr wieje w okno. Siedzę w oknie i wdycham samotność. Jak to jest? Gubimy się, jak startujemy i całe życie się odnajdujemy. Wracając do wyjścia punktu, źródła dźwięku, łamiąc fale lęku, biegnąc macamy po ciemku, szukając momentów, fragmentów harmonii, fundamentów, chociaż niewiadome goni, pod nas skroni się perli. Zasypia sternik, zatańczą umarli, gdy uwierzą niewierni. Praw powiernik na życia trajektorii, mozolny marsz do wiktorii. Mówią ci postronni, ci Bogu ducha winni.
Cześć, tutaj Kazior. Mamy dokładnie czwartą czterdzieści sześć i będę nagrywał trochę ciszej. Jest to moja następna seria z Metina dwa. Ta seria wiem, że nie każdemu może podpaść do gustu, więc jeżeli nie chcecie jej oglądać, po prostu jej nie oglądajcie, wyłączajcie te filmiki, oglądajcie Harry Pottera. One będą na zmianę chodzić, te filmiki gdzieś tak, więc zapraszam. Intro do tego filmiku, muszę się pochwalić, do tych filmików spróbowałem zrobić sam. Yy, nie mówię, że się jakoś namęczyłem, ale musiałem trochę, yy, widzieliście już zresztą to intro, to powiem, ponapierdzielać się z tym typem. Yy, na wolnym go musiałem jechać, bo to był taki typ, że no, jest z mojej gildii, co prawda, ale do P V P się jakoś nie rwie. No. Dlatego pociłem tam yy, potki, yy, mikstury życia. Tak, rozumiecie? Widzę, że H dwa jest wyłączone, nie wiem dlaczego. Dlatego wejdziemy sobie na jedynkę. Sandhur siedemnaście, a tutaj wam nie powiem. Dobra, bijamy. Będziemy grali bez głosu, bo nie ma po co. Yy, ja mam zbroję, tu nie widać po prostu jej, zaraz ją zobaczycie. Ale żeby uniknąć tych lagów i tego ładowania, wiecie sami o, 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 tak. O co chodzi? Chodzi mi o to ładowanie teraz wstępne, co będzie, a potem yy, tam wczytywanie tych wszystkich obiektów w mieście, bo stoję akurat w mieście, to ja po prostu spotkamy się za chwilę. Na razie. Dobra, jestem. E, mamy czwartą czterdzieści, no czwartą pięćdziesiąt. A zobaczcie, jakie tu są no life'y. Jocie, nie, trzeba ich hejtować, naprawdę. Nie, po prostu ludzie pewnie wstają wcześniej i... <laughs> Mogliście już zauważyć, że to jest priv, a nie polski serwer. Czekajcie, przyciągnę sobie ramkę Metina. Dobra. Bo mam na małym ekranie, bo jak mam na dużym, to czasami może mnie wywalić lub coś. Mm. No i to jest właśnie ten mój surek, którym się nawalałem w P V P w intrze. Myślę, że spodoba się wam Sandhur.
Od razu wam się przyznam, że tej postaci nie robiłem sam. Wymieniłem się tą postać za postać na Xenoxie. Xenox M T dwa też wam polecam, bardzo fajny serwer, jeżeli chcecie bardzo szybko sobie nabić level. dwieście pięćdziesiąty nabijecie w jakieś dwa dni, jeżeli jesteście totalnymi <laughs> no-life'ami. <laughs> Ja tam nabiłem za dużego jakiś sto pięćdziesiąty, sto trzydziesty. Ale omijajmy ten temat, bo nie chcę mi się o tym gadać. Mm, tak, wymieniłem. Miał on dziewięćdziesiąt, y, dziewięćdziesiąty lub osiemdziesiąty level. Nabiłem setny. Przepraszam za te lagi, które mogą występować. Tutaj powbijałem K D sobie. Kamień dusz, jak ktoś nie wie. Czekajcie, spróbuję, może coś można... O, widać, Boże, pod kim padły niektóre. O, dobra. Najbardziej się liczą w tej grze, to mam dwieście pereł, ale to się nie liczy. Najbardziej czerwone się liczą, jeżeli chodzi o ten serwer. Widzę, że tu zabijają osoby, więc wolę się nie wychylać, bo dostanę w mordę. Spójrzmy na to kozackie P V P. Bum, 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 bum. Parę hitów. No i pani Surka padła. W T F. Tak, W T F. Jakieś to rozkoszne. Wiem, że jak tak stoję, to nic mnie nie laguje, ale jak postoję, to dostaję lagów takich małych. Może tego nie widzicie. Mam czternaście F P S-ów, osiem, bo nie wiem czemu, ale nie mogę stać, nie mogę, o, nie mogę po prostu nie ruszać tak myszką, na przykład leciutko, bo jak będę jej nie ruszał, to automatycznie mi spadają F P S-y w dół. Nie wiem, czy to Metin ma taką blokadę jakąś, czy coś. Dobra. Wiem, że za dużo tutaj nie będę robił, bo to... Bo w końcu jest czwarta, zaraz piąta. I no sorry bardzo. Możemy iść po expić, co wy na to? No czemu nie? Hmm. Po expmy może troszeczkę. A, i od razu was uprzedzam, że um, tam, yy, tam jak będziemy expić, będą w niektórych miejscach, na wielkich spotach będą lagi, więc yy, więc przepraszam was za to. Będę próbował znaleźć jakieś mniejsze spoty. No. To tyle, co chciałem powiedzieć. A teraz widzimy się już na spocie. Baju. Bye. Haha! Cześć, siemanko, już jesteśmy. <laughs> Pamiętacie, jak mówiłem, że będę miał lagi? Porąbało mi się troszeczkę, bo wtedy jak miałem lagi, rozmawiałem przez Skype'a po prostu z kolegami i on też laguje, tak? Chociaż naprawdę nie wiem, jak będzie, bo Skype, nie Skype, przepraszam, tylko Fraps bardzo obniża y, tutaj i sam tutaj mam około dwudziestu pięciu F P S-ów, więc zobaczę jak to, zobaczę jak to będzie z tymi F P S-ami. No, No, niezbyt ładnie, bo do dwudziestu dosięga tylko. Więc nie wiem, jak to się wam będzie oglądać, ale u mnie chodzi czysto gra. Więc nie wiem. Naprawdę, tylko do dwudziestu dochodzi. Więc, żeby nie było jakichś tam lagów, zobaczymy się na większym spocie. Na miejscu. Cześć! Siema, jestem. Tutaj widzę mały spocik na mnie leci już. Dla mnie to jest naprawdę malutki. Zasmucę wam, mam dziesięć F P S-ów, jedenaście. Coś, muszę, wiecie co? Muszę po prostu te wszystkie cienie i duperele, te takie w ustawieniach Metina wyłączyć, żeby... O, trzydzieści, dobra. Żeby nie było tam żadnego pierdzielenia się. Po prostu jak za dużo jest o, y, tych stworków i one wszystkie cienie rzucają i tak dalej. Tu nie widzicie akurat, bo jest ciemno. Ale tam gdzieś rzucają w teksturach, to wiecie, no jednak Fraps obniża to mi jakoś całą. O. Wiecie, z czego jestem najbardziej dumny? Właśnie z tego intra, które zrobiłem. Musiałem się namęczyć, żeby tego dupka, <laughs> tego gościa, o tutaj, e, e, o moja stara postać Kazior, którą oddałem komuś, a on zapieprzył mi całe kół, ale nie jestem tu zdenerwowany na niego ani nic, bo to już oddałem mu, tak? Trudno. Pajo jajo, o, to jest właśnie ten ninja z intra. Bardzo go pozdrawiam serdecznie, gorąco, całuski. E, całuski! Nie było tego. <laughs> Dobra. E, nie mam tu jakiegoś za dużego spota. Nie wiem, nie wiem naprawdę. Me- może opowiem trochę o Metinie, na pewno dużo wiecie, ale... No i przepraszam za ten cię cięty się obraz, bo no F P S-ów mam mało. O, idź, idź, teraz się zachciało zmęczyć. Nie. E, czym jest Metin? Metin jest M R P G. O ile wiem. No tak, jest M R P G. Jest to gra y, opowiadająca o czterech bohaterów, o czterech bohaterach, ninja, wojowniku, surze i szamanie. Każdy ma swoją specjalizację, wojownik jest bardzo silny lub szybki, zależy jaką specjalizację się wybierze, potocznie nazywany mental lub body. Eee, Sura jest B M lub W P. Ja posiadam B M A, tak to jest Sura. B M właśnie włada duchem yy, i różnymi takimi mocnymi skillami właśnie. Yy, skille to magia. Większość wie, bo przecież jak gracie w WoWa lub w LoLa, no to do kogo ja mówię? Przecież nie mówię do jakichś dzieci. Eee, wy jesteście tam już dobrze nagrani w te gry, więc na pewno wiecie. <clears throat> Przepraszam za mój głos, ale taki chrypkę mam taką. Eee, jeszcze jest szaman. Szaman jest yy, Nie wiem, jak to się mówi, czy Sheller, czy jakoś tak, nie wiem. Wszyscy mówią Heller, więc powiem Heller. Czemu nie? Heller, czyli taki, co piorunami włada i tak dalej. Jest smok. Taki, który y, taki jakby mm, wielki <laughs> ogień, czy coś takiego wypuszcza z podziemi i rani przeciwników. I też y, smok daje tak zwane buffy, czyli magię wspomagającą, która daje więcej na krytyczne uderzenie lub coś w tym stylu. No i mam dwanaście F P S ów znowu, wiem, że to mało, ale nie myślę, że tak się będzie ścinać. A jeżeli tak, to po prostu mnie słuchajcie, a na ekran patrzcie tak ukradkiem. No, najwyżej. Ale nie jest tak źle, no. Wiem, że klatkuję, ale no sorry. Um, co jeszcze? O, mamy piątą za minutkę. Więc poczekajmy na piątą. Nie no, żartuję, nie będę czekał na jakąś piątą. Piąta jest codziennie. A, dobra. Tururu. O, pięciokątna, przyda się. O, tak, na razie. Bugnięta, biała perła. A może komuś kiedyś dam jeszcze. Ach, dobra. Możemy zapierniczać dalej, choć nie wiem, czy tu nie zostanę, ale... A, tam. Yy, na czym skończyłem? Aha, dobra. Jeszcze został tylko Ninja. Ninja jest Danger lub y, Archer. Archer jest to... Yy, yy, Słuchajcie, skąd ja przyszedłem tutaj? Archer jest to yy, ninja, który specjalizuje się w łukach. Ma bardzo mocne skille i dalej. I każdy łuk ma swój zasięg, więc to już zależy od łuku, jaki będziesz dobry. Naprawdę. I od reszty ekwipunku również. Mm, Danger, Danger jest to, jak już na pewno wiecie, zabójca, więc yy, yy, sztylety. Yy, jego specjalizacją są sztylety i jego najlepszym skillem, jaki dotychczas yy, widziałem, bo jeszcze nie pododawali jakichś tam nowych dupereli, yy, to jest yy, zasadzka. Yy, z połączeniem zasadzki z kryciem się jest bardzo silna, czyli ninja po prostu się kryje. Co widzicie na intrze w ostatniej akcji, nie ma nagl-, nie ma yy, yy, pajo jajo, nie ma nigdzie. Ja walę tym skillem, on się nagle pojawia i zaczynamy się bić. To jest właśnie krycie. Gdybym nie walnął tym skillem, co przed chwilą pokazałem, on by mógł mi spokojnie w plecy się wbić, zadając mi może nawet krytyczne obrażenie, przy czym mógłbym yy, po prostu umrzeć na jednego y, ciacha, na jednego skilla, więc to jest bardzo mocne. Ym, jutro, dzisiaj tak praktycznie spróbuję wbić y, sto piętnasty. Przepraszam, że się ściąłem. sto piętnasty level.
To jest jednak coś yy, na tym serwerze. Yy, dla mnie, dla mnie oczywiście. Yy, I bardzo się cieszę, że się wymieniłem postaciami. Kolega bardzo był, yy, który sza, yy, san, Sand chórem dysponował na początku. Był bardzo yy, uczciwy, że się wymienił, bez żadnych tam oszustw. Na początku oczywiście napisał mi, że podałem, że podałem yy, złe pasy do konta, tam yy, login. No i, napra- i go wyśmiałem, trochę źle zrobiłem. Wyśmiałem go, powiedziałem, hach, na pewno nie, oszukujesz mnie. On mi podał dobre, ja od razu zmieniłem pasy. On mi podał dobre, ale potem tak on mówi, wiesz co, powiedz prawdę, bo ci podam do sportu. Ja mówię, że naprawdę taki login jest, jaki mu podałem. I nagle mnie olśniło, cholera, Kazior, przecież to nie jest y, taki login, tylko inny. Zakładałeś specjalnie, żeby nikt ci nie wchodził. I od razu go przeprosiłem. Powiedziałem mu prawdziwe, on podziękował. I już do teraz się nie widzimy. Jestem bardzo ucieszony z konta Sandhur. Jest bardzo dobrym kontem, ogarnia, no i tak dalej. Dobra, wbijemy może ten level i skończę. Pójdziemy do miasta z powrotem. O, szkoda, że nie ustawiłem jakiegoś tam stopera czy coś, bo nie wiem, która kompletnie ile nagrywam, ale około dziesięć minut może już jest, a może jeszcze nie i mam czas. Nie wiem, najwyżej materiał będzie trwał dwadzieścia minut. Hm. Tak. Harry Potter trwa około dwudziestu minut i <clears throat> wcale tak długo się nie renderował. Z tym wszystkimi obróbkami, z renderacją całą trwało to około godziny, więc to nie jest wcale dużo. Z wrzuceniem na YouTube'a trwało to półtorej godziny, więc nie jest to dużo. Na Metina też mogę trochę poświęcić, jeżeli tylko chcecie. Chciałbym mieć jak najwięcej widzów. Oczywiście moje dwadzie-, moich dwudziestu pięciu widzów szanuję jako kumpli. Yy, nie mówię, że ich znam czy coś, yy, tak ogólnie. Jedynie z moich yy, widzów to znam yy, Kazamę. Yy, Kazamę. Yy, kogo tam jeszcze znam? No i to chyba wszystko. Kaz-, a nie, Kazamę i Bastka. Yy, nie wiem, jak on to ma, Jocho, czy jakoś tak. I to tyle. Pozdrawiam ich oczywiście. A reszta to ci tam Musicamena, Rozmowy sto. Też pozdrawiam, ale to tacy wirtualni koledzy, czy ich nie znam ym, z tego, z Reala, tak? Dobra.
Rurururu. Czy wam się... Ja wiem, że to trochę brzmi dziwnie, ale czy wam się trochę to podoba? Czy wam się to podoba, czy nie? I tak Metina... Sokola tarcza, odejdź! I tak będę nagrywał, no przepraszam. Jest, zdobyłem tą tarczę na waszych oczach. Tarczę na sześć jeden jest bardzo trudno znaleźć tej, na tym serwerze, więc super się czuję teraz. E, czy wam się podoba, czy nie, będę nagrywał. Nie musicie po prostu oglądać, jak już mówiłem na początku filmiku. Zobaczcie, że nagłówek jest z Metina, więc wyjdźcie po prostu. Yy, I tyle, nie dawajcie żadnej łapki ani nic. Ja zrozumiem, oczywiście, to jest normalne. Patrzcie, tu jest nowy obraz, jak wbija mu level, nad głową będzie. No, o, widzicie? Takie sz. Nie ma jakiegoś tam... Bardzo fajny serwer, polecam. Jeżeli chcecie zagrać, Sandhur, mój nick, wyświetli wam się tutaj na ekranie teraz. Sandhur dużymi literami się wam wyświetli, żebyście sobie zapamiętali lub zapisali. Dobra, widzimy się w mieście. Bye, bye. Hehe. Dobra, siemanko. Już jestem, wylogowało mnie z gry, czyli jak gracze mówią, lognęło. Yy, no, widzę, że wszyscy sobie poszli, więc mogę wam przedstawić N P C. Yy, ojej, nie laguj. N P C są to... A, co ja wam mówię, przecież wiecie. Są to boty, które stoją i coś sprzedają. Tu już macie więcej F P S-ów, lepiej się wam będzie oglądać. No i macie tak. Lwia zbroja i boga smoków. Czyli tak, co jest u N P C? Plus dziewięć wszystko jest oczywiście, czyli na maksymalnych obrotach. Yy, zbroję na dwudziesty szósty i sześćdziesiąty pierwszy. I tak wszystko. Muszę zrobić tę tarczę. Sprzedam sztabki, dostanę pieniądze za to. W Metinie tak zwane yangi. Dokładnie tak. O, przylagowało. No tu macie tam bronię. Zwykły mieczyk F M S tak zwany. Miecz pełni księżyca. Sztylety, koziki, czyli kozik czarnego liścia. Łuk, jakaś tam włócznia, łuk z rogu jelenia, czyli jelonek. I ostrze z czarnej stali, czyli yy, rib. Tak. A tutaj to jakieś tam pierdółki tam na piąte levele, więc to, to... Ej, nie laguj mnie, proszę pana. Proszę nie lagować. Dziękuję. Oho, przyszedł kozaczek. Zaczynam się, zaczynam się obawiać. Czy wam nie pokażę tych przednich? No, już się zaczął bawić. Poczekajcie, napiszę mu. Możesz mnie nie bić, widzę, że mam lagi. Bo nagrywam na YouTube'a. Czekajmy na jego odpowiedź.
Dobra, zanim on powie tak. Jessica nas teleportuje do pewnych miejsc. Tak. Strażnik areny tam. Walki treningowe, oglądaj walki i tak dalej. Masz białe i niebieskie perły? A mam. Ile? Yy, tutaj wędrujący do mokrążca, no to co, sukienki. Ona nawet nie wiem, co to robi. Sekret, sekret, sekretarka Game Mastera. Nie wiem, co to robi. No, a tutaj teleport do sekretnej komnaty. Cafe shop. No to tam różne potki, te takie wspomagające dopalacze, jak ja to zwę. Czekajcie chwilę. Dałbyś mi pięć blue. Oj, kurwa. O kurczę, no lipka. Kowal to co? Kowal to pali przedmioty. Arena chwała i wymiana zwoju. Tutaj można taką. I tutaj Atlantyda. Jeżeli chcemy wejść do Atlantydy, musimy mieć krwisty kamień, no, którego ja nie mam. Krwisty kamień możecie kupić tu za piętnaście K K. To nie jest jakieś drogie. Atlantyda to to, co mieliśmy, co byliśmy przed chwilą. Za free nie mogę. Czemu? Lol, pozdro. Za free nie chcę. No to nie. Dam ci redkę za nie. Okej. Okej, a czemu nie mo... Czemu nie mógł mi dać za free? Nie rozumiem. A tutaj macie różne tam duperele, kadeki i tak dalej. No to co? To, to koniec jest najwyżej tego, bo nie... Oj. <laughs> O tak nie można. Oj, przestań, chłoptasiu. Ale ma klatę. Oh man. <laughs> Dobra. Tararara. Hehe. Tak, od dzisiaj z moim kolegą, chociaż typa nie znam nigdy. Dobra, więc <laughs> kończymy to na... Oj Boże, cyklopa zrobiłem. Kończymy to nagranie. <laughs> A! O Boże, jak się wydarłem, jak ma... No ty! Żal. Dobra, zaszala. O, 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 patrzcie na kozaka. O. <laughs> Jak się wkurzył, myślał, że to on. <laughs> Dobra, to na razie. Cześć, żegnam was. Komentował Kazior. Pozdrawiam elegancika. No i tego osa. Niech będzie. Cześć. Na razie, pa pa. Kombo pożegnaniowe. <laughs>